W dzisiejszym filmie trochę o darmowym skinie nadchodzącym do Fortnite, darmowych przedmiotach oraz jak je możemy odblokować. Siemaneczko, z tej strony Sigu i w dzisiejszym filmie przedstawię ci darmowego skina oraz trzy przedmioty, które możesz odblokować zupełnie za darmo. Standardowo na ekranie wyświetlała się pięć ostatnich subskrybentów, a jeżeli ty byś chciał się tutaj znaleźć w następnym filmie, wystarczy, że zostawisz subika oraz łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to bardzo bym cię o to prosił, gdyż to dzięki wam ten kanał się rozrasta, a dwoma kliknięciami mogę dotrzeć do większej ilości ludzi. Przypominam, że możecie mnie wesprzeć tymi zakupami Fortnite, wpisując mój kod wesprzyj twórcę Sigu myślnik YouTube w sklepie. Z góry wielkie, wielkie dzięki, a teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam do materiału. Standardowo zaczniemy sobie od omówienia newsów z Fortnite, tym samym przechodząc powoli do głównego tematu filmu. Pierwszym newsem jest potężny nerf aim assista na padach w przyszłym tygodniu. Epic posłuchał nas, a teraz podejmują działania. Aim Assist otrzyma poważną zmianę w przyszłym tygodniu. W najnowszej aktualizacji twórcy zażądali od Epic opis zmiany aim assista w kolejnych notatkach o aktualizacji. Wiadomość e-mail została wysłana na wszystkie konta zatwierdzone przez twórcę pomocy technicznej. Odpowiedni fragment brzmi tak. Następny tydzień dostosowanie kontrolera na komputerze. Ulepszanie, strojenie i dochodzenie kontrolera jest kontynuowane. Wprowadziliśmy pewne zmiany w kolejnych krokach, ale nie chcemy publikować ich przed finałami kwalifikacji F N C S. Zespół Fortnite. Chociaż nie jesteśmy w stanie wskazać dokładnego powodu nagłej zmiany perspektywy Epic, to możemy stwierdzić, że najlepsi wpływowi gracze mieli coś do powiedzenia w tej sprawie. Na pewno można wziąć między innymi Ninja jako taki dobry przykład. Ninja grał zwykłą grę League of Legends, gdy jeden z jego fanów zwrócił uwagę, że od dawna nie grał w Fortnite. Patrząc na poprzednie transmisje na mikserze Ninja, musisz przewinąć sporo, aby dostać się do jego ostatniego streama z Fortnite. W odpowiedzi Ninja stwierdził, że stan Fortnite wraz z nowym wyborem gier powoli go odepchnął. Naprawdę chcę tylko, aby aim assist u kontrolerowców na komputerach był zbalansowany. Ludzie używają kontrolera, a aim assist działa znacznie lepiej i silniej dzięki dwustu czterdziestu hercom, powiedział sfrustrowany gracz. Ninja nie jest jedynym graczem, który wypalił się w Fortnite. Tfue był kiedyś najbardziej lojalnym streamerem Fortnite, streamującym ekskluzywnie Fortnite ponad dwa lata temu. Gdy wszyscy próbowali takiej produkcji jak Apex Legends albo Valorant, Tfue dalej pozostawał głównie przy produkcji Epic Games. Lecz to złote jajko Tfue, jakim był Fortnite, nagle tego weekendu pękło. Tfue rozpoczął streamowanie Call of Duty Warzone i wygląda na to, że sama gierka zaczęła mu sprawiać dużą radość. Tfue daje nam podobny powód opuszczenia produkcji, co podał Ninja. Jak Tfue napisał w twicie: nie, ja nie opuściłem Fortnite, po prostu myślę, że gra jest super niesprawiedliwa i muszę wziąć lekki odpoczynek od niej. Jeżeli jesteście bardziej zaangażowani w Fortnite na Twitterze oraz innych tego typu stronkach, to na pewno dobrze wiecie, że Ninja oraz Tfue nie są jedynymi głosami, które proszą studio o zredukowanie popsutego aim assista.
Im wyżej pójdziesz w kompetytywnej tabeli, tym więcej zobaczysz komplementów o aim assistie i to z wiadomych przyczyn. Aim assist był zawsze nierozwiązywalnym przez studio punktem w grze na kompetytywnej scenie Fortnite. Gracze grający na kontrolerze jest oczywiste, że chcą bronić ich najlepsze interesy, podczas gdy gracze grający na klawiaturze i myszce mocno rosną we frustracji. Kiedy gracze grający na padach tworzą główną część graczy, gracze klawiaturowi tworzą główną część topowych influencerów. Perfekcyjnie zbalansowane jak inne rzeczy, które powinny być również. Mam nadzieję, że Epic może spojrzeć na to motto, kiedy zmiana w aim assistie w następnym tygodniu zostanie wprowadzona do gry. Drugim newsem jest wyciek przez leakerów skina, który rzekomo ma być darmowy, a nie jest tak kolorowo, jak to brzmi. Według niepotwierdzonych informacji od leakerów, niedługo do Fortnite zostanie dodana darmowa skórka. Wszystko wskazuje na to, że Epic podejmuje kolejną współpracę, w ramach której do gry zostanie dodana darmowa skórka. Będzie ona jednak związana z konkretną platformą. Niektórzy mogą się już domyślać jaką. Kilka dni temu Epic dało nam podpowiedź w jednym ze zwiastunów królewskiej imprezy. Wspomnianą platformą jest Nintendo Switch. W plikach znalazła się dokładnie taka informacja, jaka jest widoczna przy darmowych skinach dla posiadaczy PlayStation. Cosmetic Source Platform Nintendo. Społeczność Nintendo w Polsce nie jest zbyt duża, a ich samych graczy Fortnite na tej platformie nie ma zbyt wielu. Dlatego w naszym kraju większość będzie musiała się obejść smakiem. Nie wiadomo jeszcze tak naprawdę nic o możliwym skinie. Osoby przeszukujące pliki gry nie są w stanie ustalić jego wyglądu ani daty wyjścia. Skórka jest dodatkowo zaszyfrowana i zostanie ujawniona zapewne dopiero za kilka dni. Warto wspomnieć, że będzie to druga skórka wydana tylko dla Nintendo. Już wcześniej kupując Switch w specjalnym zestawie można było odebrać V-dolce i specjalnego skina. Trzecim newsem, a zarazem ostatnim jest darmowa lotnia, kilof oraz malowanie, które możemy odblokować zupełnie za darmo. Do Fortnite zmierzają nowe wyzwania, w ramach których będzie można odblokować trzy darmowe przedmioty. Pod koniec dwunastego sezonu Epic daje możliwość zdobycia darmowych przedmiotów. W sumie będzie to nowa lotnia, kilof i malowanie. Nie wiadomo jeszcze, kiedy zostaną oficjalnie dodane do gry, a póki co wszystko znajduje się w plikach. Wszystkie wyzwania będą kręcić się wokół agencji. W sumie będzie ich pięć, natomiast trzy z nich dadzą nam po czterdzieści tysięcy punktów doświadczenia. Wykonując dwa, otrzymamy kilof i malowanie, natomiast za wszystkie pojawi się lotnia. Jeśli chodzi o wygląd tych przedmiotów, to wszystko jest utrzymane w stalowym klimacie. Tak samo lotnia, malowanie, jak i zbierak. Nie wiadomo jeszcze, kiedy wszystko zostanie wprowadzone do gry. Prawdopodobnie już jutro, czyli na moment oglądania tego filmu już jest w grze, choć nie zostało to w żaden sposób potwierdzone. I to by było na tyle z tego materiału. Przypominam subik oraz łapce w górę, jeśli film ci się spodobał, a ja się żegnam. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!